Uważajcie, słuchajcie i ludziska. W tym odcinku będziemy milionerami, mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, tak więc pierwsze co, to trzeba wpisać nick. Nie wiem, co to jest. Jestem zbyt obciachowy, jeżeli chodzi o takie sprawy jak nick, ale wpiszę sobie po prostu LIZAK1. A to trzeba się tu rejestrować, czy jak? Wpiszę sobie hasło. O. Zagraj. A, i jak nazywamy rzecz niemożliwą do osiągnięcia? Gruszki na wierzbie. Uhu. Ślimak na wyścigach. Pies Ali z elementarza Marii Chudowskiego to... Telefon do przyjaciela. Kaszka z mleczkiem to as. Łączenie. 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 As, jakiś jest as. Ja się nie skamałem, o co chodzi. Hipochondryk, boisz się? O swoje zdrowie. Woo! Dalej. Na terenie jakiego dzisiejszego państwa leżała wioska Asterixa? Chuj wie, ale pewnie Francji. Okej. Jaki kwiat w powieści Aleksandra Dumasa symbolizuje ekskluzywną damę do towarzystwa? A weźmy pół na pół. Myślę, forsycja? Chuja tam, nie forsycja! Kamelia! 5000 zł i gramy dalej. Pierdoli mnie to. Łgać bez zająknięcia to kłamać jak? Z playbacku. Co? Z nut! Kurwa, ale ja jestem pierdolnięty. Psychicznie. Dobra, graj dalej. Co słyszymy z ust złośliwca? Odcinki, ścinki, przycinki. Przycinki! A myślałem, że docinki. Dobra, dalej. Gdy szef mówi zrób to na festa, to chodzi mu, żeby było to zrobione porządnie. Uhu. Dobra, dobra, dalej, dalej. Do Niemiec nie wyjeżdża się bez... Nie wjeżdża się przez... Cieszyn. Super. 2000. Kogo w zwanym przysłowiu złapał kozak? Kurwa, nie wiem. Katarzyna.
<laughs> Ja pierdzielę. To jest niezłe pojebane. Według Konstytucji Rzeczpospolitej do Sejmu może być wybrany obywatel, który najpóźniej w dniu wyborów kończy myślę, że 19 lat. Chuja tam po pewnie 18, bo jestem pierdolnięty. Dobra, graj dalej, pierdolmy to. Przodkowie jakiego urządzenia domowego mieli duszę? Myślę, że kurwa odkurzacze. Pewnie pralki albo żelazka miały duszę. A duszku! Jestem pojebany. Jeszcze raz. Co pomaga korzystać z map w atlasie? Atlasie. Legenda. No już 500 zł. Okej. W tytule powieści Dostojewskiego zbrodnia występuje razem z karą. Dobra, dalej, dalej, szybko! Nie mamy czasu, już kurde 3 minuty. Legendarny wampir Dracula mieszka w Transylwanii. Transylwanii! 2. Ja pierdolę, przecież to wiedziałem. Do kogo zagoi do kiedy? Myślę, że do rozwodu. Nie, niestety do wesela. No tak, babcia zawsze mówi do wesela się zagoi. Ten, kto się wygadał, puścił bąka. Chuja tam, bo kliknąłem farbę i było dobrze. Lecimy dalej. <sighs> Ogrzewający zjemnięte ciało, gumowy worek wypełniony wrzątkiem. To termofor. Termos. Termos jest do picia, tępy pawiany. Mogliście od razu dać dobrą odpowiedź. To jest kosmitą. E.T. Psem jest komputerem. Kurwa, komputer to PC. Lecimy dalej. Czyją żoną była Bazylissa? Kaskomeskie to cesarza bazylijskiego. Chuja tam. A, dobrze. 10 tysięcy mamy już na koncie. Gwarantowany. Wirus, który zaatakował to myślę, że kurwa nie wiem, wiele ludzi. C, I love you. Nie ma to jak nazwać wirusa, kocham cię. Dalej. Halimetr służy do pomiaru stężenia roztworów. Kurwa, nie, pół na pół. Żelatyny. Soli kuchennej. 1000 zł. A byłem już na 10. Jakiego koloru jest poziomowy pasek na znaku drogi zakaz wjazdu? Białego. Super, super, super. Premia 370. Dobra, teraz już będziemy mieli gwarantowane 1000. Z konopi wyskoczył, kurwa, Filip. No, wyskoczył jak Filip z konopi. Otworzymy sobie okno, bo nic nie widzę. Pomocy, help me. Hipochondryk o swoje zdrowie się martwi. O zamkniętych przestrzeniach to psychol. Tak. Kim są Asterix i Obelix, bohaterowie komiksu Renek?
Kalami. Wizgotami są. Ja pierdolę, jakiego mam downa, mogłem wybrać A. Dalej, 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 dalej. Który z wymienionych bohaterów mieszka w Bulberyn? Lis. Dokładnie, bo pana Kleksa znam i tego, więc pana Migotka, nie wiem, kto to kurwa jest. To według legendy ćwiczył dykcję, wkładając do ust garść kamyków. Mamo? Jak się no dobra. O, to będziemy mieli gwarantowaną. Określenie Harpagon pochodzi od imienia tytułowego bohatera sztuki B. B, a nie kurwa C. Ja pierdzielę, jak oni to ustawiają? Chwała im w dupę. Chwała kurde im za to, że tak ustawiają wszystko. Kurde, co jest składnikiem hot doga? Co jest hot dog? Hot dog. Hot gorący pies. Co ma pies? Parówkę. Super, wydedukowałem. Zachowanie na drogach publicznych reguluje kodeks drogowy. Myślę, że drogowy. Bo apteczny nie, honorowy nie, a praca, no to też w sumie. Dobra. Kapłanami są. Co kurwa? Wybieram B. Kurwa. Mam penisa w tym 1000 zł. Chcę mieć przynajmniej 40 100. No super, a jakie było pytanie? I na serio, zaraz to zatrzymam i zobaczę, jaki rachunek robimy przed spowiedzią. C? No C. Dobra, 1000 zł już gwarantowane. Kobieta i mężczyzna bez ślubu żyją na kocią łapę. Jest! Synonimem poetyckiego natchnienia jest skrzydlaty niedźwiedź. Chuja tam, nie wiem co skrzydlate, pewnie kuń. Kuń! Wszystko ten głupi kuń. Jeszcze raz. Co wrzuca się do grzybowej? Pantofle nie, laczki nie. Kozaki. No, a nie kurde jakieś sandały. Pantoflu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Knut to rodzaj Nie wiesz tego, to... Bitch! My motherfucker star! Dobra, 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 dobra. Moly, moly, powoli. Skąd myśliwi strzelają do zwierzyn? Z prezbiterium! Ja pierdolę, z Empory czy z... Pewnie te dwa będą właśnie tych się Z Empory, z Ambony, kurde. Dobra, ile mamy? 9 minut, jeszcze jeden zdążymy sobie i po prostu 10. Rodzaj nawierzchni to kocie łby, kocie języczki, kociokwik, kocie kołyski. Kocie łby. No, wiedziałem od razu. No, co w starym powiedzeniu zwycięża wszystko? Smok. Zwycięża wszystko. Legendarny wampir Dracula mieszkał w Transylwanii, to już wszyscy wiemy. Grając na przykład w Drakulę, którą wam pewnie kiedyś nagram. Który grzyb jest niejadalny? Kania, mylana, babka, zajęczek. Myślę, że kania. Kurwa, kapka, nie, nie, o, nie, chuj. Zakończ grę. Tak więc dziękuję za oglądanie mojego filmu. Kurwa. Penis. Tak więc dziękuję, miłego dnia i na razie. Jeżeli film wam się spodobał, no, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz lub subskrypcję. No więc po prostu zapraszam.